Pogoń Szczecin nie zwalnia tempa, a w sobotnie popołudnie odniosła właśnie czwarte zwycięstwo z rzędu, demolując Widzew 4-0. Bohaterem meczu został Efthymios Koulouris, który skompletował hat-tricka i asystował przy trafieniu Rafała Kurzawy. Portowcy w ostatnim czasie zmienili właściciela, ale na boisku tej wiosny prezentują się niezmiennie, czyli bardzo dobrze. W meczu z Widzewem bardzo szybko wyszli na prowadzenie. Już w 8 minucie Rafał Gikiewicz zagrał do Frana Alvareza, który źle podawał do jednego z kolegów. Efekt? Efthymios Koulouris dograł do Rafała Kurzawy, a ten skorzystał z prezentu od rywali. Widzew próbował odpowiedzieć, a najbardziej aktywny w szeregach gospodarzy był Hilary Gong. Dwukrotnie z jego uderzeniami bez większych problemów radził sobie Valentin Cojocaru. W końcówce pierwszej połowy ręką we własnym polu karnym zagrał Luis Silva. Po analizie VAR podyktowano jedenastkę, którą na gola zamienił Koulouris. Po przerwie Pogoń nie zamierzała zwalniać tempa. Gikiewicz bronił uderzenia Przyborka i Ulverstada, ale w 53 minucie musiał znów wyciągać piłkę z siatki. Po dograniu Grosickiego do siatki ponownie trafił Koulouris. Dwaj liderzy Pogoni w 63 minucie wyprowadzili kolejną świetną akcję. Grosik po raz drugi obsłużył greckiego napastnika, który mógł cieszyć się z hat-tricka. Później obie gwiazdy Pogoni opuściły boisko, a szansę na gola miał choćby Paryzek. Finalnie wynik już się nie zmienił. Portowcy zdemolowali Widzew 4-0. Dzięki trzem bramkom Koulouris objął zdecydowane prowadzenie w wyścigu po koronę króla strzelców Ekstraklasy. Pogoń przynajmniej na razie awansowała natomiast na czwarte miejsce w tabeli, a do podium traci już tylko 2 punkty.